Znaną pozycję na mapie. Zajrzyjmy tam.
Dobra, i tak, poczekaj.
Może jeszcze coś z tego będzie.
Dobra, weź i... Weź i naciśnij.
Mhm.
Dobra. I tak. E, weź wyrzuć y, tą maczetę, czyli weź te pałki i ma, y, te.
Łe, ja to lubię.
Ale wiesz, pokażę ci moją, tą zajebistą kosę. Weź wyrzuć tą, co nie? U- X naciśnij.
Jeśli co?
Upuść. Upuść, naciśnij, upuść. Kliknij na nią i upuść. Nie to. O, dobra. Nie, to też. Weź, y, weź taką ikonkę mieczy i tych pałek. Tych, tych. Nie, tam wyżej, tam gdzie są te kar-, nie. Masz takie niebieskie ikonki niebieskie tam, tam gdzie, o tutaj, tak. I naciśnij tę, tą maczetę.
Mhm.
Naciśnij, nie, tą, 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 tą drugą. Tam, tą szarą, pamiętaj, tą szarą. <laughs> Tą szarą, którą masz.
Siekierkę?
Na... Nie. E, chodzi mi tam, gdzie masz kosę, tą moją i naciśnij na tą maczetę.
A, tą. Mhm.
Nie, tam jest wyżej, tą maczetę. Tą wyżej maczetę, o.
Tą?
Naciśnij tą maczetę, naciśnij tą maczetę. Maczetę, nie tą, o, dobra. Dobra, <laughs> masz coś. Dobra, no to tak. No to, no to masz tutaj to, dobra. I idziemy. Będziesz mógł wszystko zabijać na swojej drodze. Możesz to wziąć.
No i to mogę podnieść? Mogę.
Pamiętaj, będzie... A, no tak, jeszcze zapomniałem. E, waleczny, chodź tutaj. Bo ja zapomniałem i muszę ci to oddać. Bo ja tego nie lubię. Masz to za darmochę, masz to za darmochę. Eee, to muszę ci oddać. To masz. To masz. Okej. Mm, tutaj to dam ci. To dam ci. Okej. To, to ja muszę to wziąć, bo co jest z tego. Dobra. No i będziesz mógł zabijać potwory, co nie?
Czemu ja będę musiał snajpą strzelać?
Eee, poczekaj. Weź, weź to i...
Hmm.
Dobra, i weź pod te karabiny.
Co pod karabinem?
No te, tą ikonkę karabiny.
No.
Boże, poczekaj, poczekaj chwilę. Eee, dobra. I weź, y, przyciągnij y, ten twój karabin za tą maczetę.
Który karabin?
E, ten, ten szary, ten twój.
Tą M-kę? Aha.
Tak. Przyciągnij sobie na maczetę, na maczetę.
Tak? Aha.
Na maczetę tą snajperkę przyciągnij.
A nie. Tak?
Bo ci niepotrzebne totalnie. No dobra, no i dobrze. No i idziemy. I weź sobie postrzelaj, postrzelaj sobie do potworów w ogóle. Bo ja sobie pozbieram te trochę amunicji.
E, wolę, po, polecam ci zbierakiem z- ten. Zbierakiem zbieraj to.
A, kilofem.
Tak, kilofem. Bo więcej dostajesz niż tę kosą. Nigdy nie zbieraj kosą. To jest tylko do atakowania. Dobra. Dobra. E, jakby co, poczek... Weź sobie pozbieraj kilofikiem, co nie? Tym zbierakiem. Ja sobie wszystko poobczajam tutaj na tej mapie. Dobra.
Ale brakuje mi to tych, tych kółeczek.
E, których kółeczek?
No przy rozwalaniu takie niebieskie są tu.
A, no to, ale to przy ulepszeniach, wiesz, będzie.
Aha!
Tak, tutaj będzie w ulepszeniach to.
Bo tak to szybciej rozwalałem, nie?
Tak, tak, przy, jak rozw- te kuleczka to będą. Ale będziesz musiał to wtedy ulepszyć, co nie? Będą takie umiejętności w drzewku rozwiniętych, co nie?
Co to jest? Zwiększ na chwilę prędkość ruchu, a to chyba nie.
Poczekaj. Eee... Dobra, oni są.
Nie, bo podeszłem takiego dziwnego bączka, myślałem, że mogę to...
Eee, do tego bączka to są tylko rubieżnicy mogą. Rubieżnicy mogą go wziąć. Tylko rubieżnicy, który na przykład taką postać, którą ja mam. To może ona wziąć tę postać. Są chłopacy, są dziewczyny, pamiętaj. Więc
To jest też do dziewięć dziewięć dziewięć?
e, do dziewięć dziewięć dziewięć, ale co?
No, macy?
E, rób do maksów dziewięć dziewięć dziewięć. Wtedy będziesz miał więcej.
Max, nie? Tu jest.
Tak, do maksów, całe maksy.
Rzeczywiście to jest lepsze niż ta moja maczeta.
No bo to daje na one hita u ciebie na tym poziomie.
A nie, można mieć ponad tysiąc, dobra.
Na moim poziomie.
To tu nie ma dopiero.
Tak, tak, tutaj w tym da się. Nam do maksa.
A max to jest mniej więcej ile?
Nie wiem.
Potrzebuję pomocy!
To zależy u ciebie, co nie? Bo ja tam nie wiem.
Ty trzęsi dudku, nie masz kurde pistoleta? A to ty.
To ja. Spokojnie, tutaj, tutaj nie są twoi przeciwnicy gracze, tylko ci. Tylko ci, ci, ci. Dobra, w sumie.
Niewiarygodne!
Ale czy chcesz lepszą broń niż tą M K głupią?
To twoja zasługa, że żyję. Dzięki.
Dał mi prezent.
No, weź sobie.
I sobie zniknął. E.
Tak. Tak zawsze jest.
A, a na, na, na ten, na herbatę mnie nie zaprosił? Albo na wódkę?
Waleczny, co chcesz? E, bo mogę ci zrobić sz-, e, L K M A, Skara, e, i szybką pompę.
Szybką pompę.
Tylko to jest taka inna, pamiętaj.
To jest to do ratowania? Ta taka... A to na ratowaniu będzie dobra. Bo na, na zombie to...
Tak.
To na ratowaniu będzie dobra.
Masz.
Mhm.
To nie napawa mnie nadzieją.
Masz trochę tych amunicji.
Zobaczmy, co jest w środku. No, teraz to mam ujemną nadzieję.
Weź trochę amunicji ode mnie.
Rozejrzyjmy się tutaj.
Co?
Dobra robota!
To.
Poszperajmy tu. Wygląda na opuszczone.
Chcesz trochę amunicji do shotguna?
Nie mam teraz shotguna ustawionego. Chyba, chyba sobie za ten, za...
Ale chcesz, żebym ci ustawił?
zmienię za snajpę. On jest tutaj chyba.
No to zmień sobie za snajpę.
To to było, nie?
E, tak, to, to było.
No.
A w ogóle co tutaj trzeba? Poszukaj w laboratorium informacji, no okej.
Oj, będzie trzeba u mnie trochę porobić zadanek, no ale ty sobie nie dasz rady, więc wolę, żebyś nie robił u mnie.
Ja bym sobie nie dał rady.
No.
Ja dosyć...
Przecież u... Ale waleczny, powiem ci tak, u mnie to by cię na one hita trafiły, zabiły, więc wiesz.
Co, one ulepszone te zombie tam są?
Tak, tak. To zawsze ulepszają się, gdy ty.
Tajne laboratorium! No wreszcie!
Zawsze przy...
Hmm, to sprzęt Windertechu.
Gdy jak ten.
Co on tu robi? Zbadaj ten komputer.
Gdy jak ten. E, gdy...
Jaki komputer ja mam zbadać?
E, jestem przy nim, więc spokojnie. Więc ty sobie zbieraj tam. Ja to ci wszystko zrobię. Ja będę wszystko robił u ciebie, zamiast ty siebie.
Mhm.
Jak chcesz, to możesz być u mnie, co nie? Chodź do mnie, na dół.
Chcę sobie obejrzeć ten komputer.
W piwnicy jestem, chodź. Musisz wszystko jeszcze poogarniać, co nie? Więc pamiętaj. Więc na spokojnie.
Aha, tutaj się nie dostanę, dobra. A ty w innej piwnicy jesteś, dobra.
W tej piwnicy.
A gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzieś tutaj. Pode mną, czyli wejście będzie tutaj.
Tutaj. Dobra, i weź naciśnij ten, ten komputer. E, przytrzymaj.
O, bardzo ciekawe. Przed pojawieniem się burzy laboratoria Windertechu zaczęły pracować nad eksperymentalną bronią. Kiedyś trochę by mnie takie coś niepokoiło, ale w obecnych czasach nie mam nic przeciwko temu.
Hmm.
Laboratorium pracowało nad czymś zwanym atmosferycznym laserem. Udało mi się pobrać schemat. Wypróbujmy go. Na początek potrzebujemy trochę bluglutu, żeby zasilić tę broń. Pewnie znajdziesz go w laboratorium. A potem coś mi mówi, że najlepiej przygotować mnóstwo naboi.
Już mam go. Już mam go, chodź.
Mi pokazuje, że mam zero.
Istnieją dwa sposoby na tworzenie naboi.
No ale ja mam.
Możesz otworzyć ekwipunek i wybrać naboje, które chcesz stworzyć. Możesz też przytrzymać klawisz przeładowywania, żeby stworzyć potrzebne ci naboje.
Przytrzymaj R-kę.
Stwórzmy trochę naboi.
Co? Elkę? Aha.
R-kę przytrzymaj.
No nie, kibel.
Aha, bo ty masz na maksa. Boże, ja też mam na maksa i co? No i co, będę musiał... Weź wyrzuć trochę amunicji i wtedy zrobisz ją.
Ja nie wiem, jak się to wyrzuca.
E, po prostu to i X naciśnij. Naci na...
Ja nie wiem, jak tu naboje nacisnąć. Ja nie wiem, jak tu naboje nacisnąć.
E, tak, wchodzisz w naboje.
Aha, w nabojach, dobra.
Tak, naboja.
Które wyrzucić?
Naciśnij...
Małe, duże?
Eee, małe, bo ona ci każe te małe, żeby rzucić.
X. Ile wyrzucić?
Głupia jakaś. Ej, e, wszystko na, na razie i weź sobie, weź te.
Upuść. Tak?
Tak, dobra.
Wszystko gotowe. Cel jest oznaczony na mapie.
Dobra, ja zrobiłem. Weź się. Weź się. O.
Mhm.
I naciśnij i chodź do mnie. Weź to. Dobra. Hmm. Waleczny, weź niż najlepiej te samochody, bo dają ci to za to śrubki i takie elementy, które potrzebne ci do broni i do amunicji. Więc zniszcz ciągle te, niszcz e, samochody.
Okej.
Dobra. Jakby co ja zrobię już ten atak e, tych głupich e, zombiaków i, i skończymy tutaj to, tą misję.
Oto i cel. Według komputerów z laboratorium należy umieścić atlas na celu, dodać do niego bluglut i czekać.
No co ty nie powiesz? Głupia.
Tak to się robi. Przygotuj się na atak z zachodu. Zbuduj proste umocnienia do obrony atlasu. Ta burza będzie silniejsza od tej, którą widzieliśmy przy bazie głównej.
No co ty nie powiesz?
Świetnie. Dodaj bluglut do atlasu. Gdy uznasz, że już czas, otwórz sterowanie misjami.
Dobra, już.
Wystarczy już bluglutu.
Rozpoczęcie misji start.
Zbliżają się pustaki.
Dobra, i weź atakuj.
No, to tyle, jeśli chodzi o temperaturę rdzenia. Niedobrze. Yy, jeszcze za wcześnie, żeby się martwić.
No a po co mam?
To ja sobie podłogę pobuduję, bo to niby tu.
No to sobie pobuduj.
Dobra, mój robot wszystko zrobi.
Ty, misiu.
Misiu, no mówię.
Pustaki!
Ty nie jesteś misiu. Mam misiową przeszłość. <laughs> To jest najlepsze. Przeszłość. Pyk, pyk, pyk. Prawym przyciskiem masz takie coś jak najmocniejsze uderzenie, co nie? Ale po co ci to? Jak tutaj to robisz na one hita, co nie?
Aha. Oczywiście.
Jak tutaj wszystko zabijesz, boty. Co nie? Głupie. Myślały, że dojdą. Myk, myk, myk. <laughs> Dobra, już przestań strzelać na chwilę. Bo mój misiu rozwali wszystkich.
Misiu.
Hmm. No dobrze, idź spać.
Ty nie jesteś misiu.
Dobrze, będę cicho. Dobrze, będę cicho. Przepraszam. Za chwilkę pójdę spać, okej?
Pozostało trzydzieści sekund. Coś się ewidentnie dzieje. Nie ma już odwrotu. Ej, wywaliło dziurę w chmurach! Punkt dla bezmyślnej amatorszczyzny w nauce! Musimy zebrać więcej tych wspaniałych przeciwburzowych laserów.
Aha, widzicie.
No i wygraliśmy, no. I musisz po prostu tak ciągle grać, co nie? Aż w końcu zarobisz jakieś dziesięć tysięcy fałdolców. Co nie?
Ej, po tyle samo punktów mieliśmy mniej więcej. Tych do góry.
No tak.